Opanuj podstawy języka niemieckiego w 40 dni. Lekcja jedenasta. Słuchaj i powtarzaj. Ród czerwony, ród. Blau niebieski, blau. Gelb żółty, gelb. Grün zielony, grün. Szwarc. Czarny, szwarc. Weiss, biały. Weiss. Lila, fioletowy. Lila. Rosa, różowy. Rosa. Braun, brązowy. Brown. Der Stuhl ist rot. Krzesło jest czerwone. Der Stuhl ist rot. Der Computer jest szwarc. Komputer jest czarny. Der Computer jest schwarz. Welsie farbe jest das? Jaki to kolor? Welsie farbe jest das? Das ist weiß. To jest białe. Das ist weiß. Welsie farbe jest das? Jaki to kolor? Wersie farbe jest das? Das ist gelb. To jest żółty. Das ist gelb. Wersie farbe magst Du. Jaki kolor lubisz? Wersie farbe magst Du. Ich mag grün. Lubię zielony. Ich mag grün. Wersie farbę Max tu. jaki kolor lubisz? Wersie farbę Max Du, tyś mag blau. Lubię niebieski, I śmak blau.